W sumie to nie miało być odcinka z tego dnia, a kolejny odcinek dopiero po wakacjach, albo tak jak mówiłem, odcinek z wakacji, ale się włączam, bo muszę się podzielić swoim uczuciem, jakie mam, bo jest sobota rano, szósta tam, parę minut po szóstej. No nie udało mi się zjechać do domu, tam widzicie magnolię. Stanąłem wczoraj wcześniej, znaczy wcześniej, no tam gdzieś koło, no 9 godzin temu stanąłem, no. Więc tylko o 20 i 21 wyspałem się jak szalony, bo nic z tego, poszedłem się umyć i spać, nawet nie jadłem. I teraz jeszcze piękny letni poranek, 6 rano. Wiadomo, że już jest wrzesień, ale jest ciepło, przyjemnie i pięknie pachnie tak. Ach, aż chce się pracować. No i oczywiście nie pogadam, bo Litwin akurat wylazł z samochodu i potem perfekcyjna stylowa trampki, dres włożony, koszulka włożona w środek dresu. Ideolo. No, także wczoraj już naprawdę byłem rad, że mi się czas skończył już tak mocno, mocno, że nawet nie dojechałem do domu ten kawałek. No ten tydzień taki mocno naciągany miałem zeszły, także już mówię, dobra, naprawdę. I byłem naprawdę totalnie zmęczony. Czas jazdy mi się skończył, czas pracy mi się skończył, no już bez przesady. Późna godzina, no a rano na plac, no to nie ma co się naginać. Czy z pakietów mobilności korzystać, no bo co, przyjadę do domu o 23 i za chwilę będę wracał na plac, więc po prostu wyspałem się za wszystkie czasy, naprawdę czuję się wyspany, wypoczęty. Dobra, zrobimy jeszcze obchód. I no, jadę dalej do pracy po prostu. Wczoraj próbowałem zrobić listę z rzeczy, które mamy do zrobienia przy samochodach, no to w międzyczasie okazało się, że MAN nie ma ładowania, potem ładowanie wróciło, bo myśleliśmy, że pasek pękł, że klima stanęła, ale alternator się kończy. No normalna rzecz, bo potem się odpala samochód i gaśnie, no to czy jak się zapala i gasi samochód, to potem to ładowanie wraca, więc alternator się kończy. Przyjedzie elektryk prawdopodobnie na plac i będziemy robić, albo wymienimy, albo same szczotki, albo co. Nie wiem, zobaczymy. To parę pierdółek jest znowu przy samochodach do roboty, więc z nimi niebieską odebrać od mechanika, ten ręczny tam poskładać, bo ręczny przyszedł kurierem. To nie, do mechanika, to nie poszedł do mechanika, tylko sami to zrobimy. W tym, w którym ja jeżdżę, wycieraczki stanęły. Też to było w białym, w niebieskiej też to było, no jest. Ale pięknie pachnie, prawie tak, kurczę, jakby była pełnia lata. W Magnumach to jest problem z tymi mechanizmami wycieraczek, tam jest taki ten, znaczy gadałem o tym, jak niebieską kupiliśmy, to cały, był, ktoś to nawet ktoś pisał o tym też komentarze, nie pamiętam jak to się nazywa, ten taki, takie to kolanko. Tam się wyciera i trzeba to naprawiać, kupować nowe, jakieś tam różne rozwiązania, czy na śrubkę, czy coś, wiecie, jak to dziady. Tak, żeby to chodziło. Samochód myty.
Tu owadów tyle. Jakby naprawdę była pełnia lata. Ale spoko, ja tam się cieszę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tak wygląda szyba, jak wycieraczki staną. Dobrze, że nie padało. To by było jeszcze lepiej. Ruszam, wyspałem się. O. I lecę do roboty. Najlepsze z wszystkiego jest to, że praktycznie ostatni dzień w pracy. Znaczy nie, no jutro też będę pracował, bo na plac pewnie też jutro przyjadę. Papiery będę ogarniał i tak jak mówię, te najważniejsze to kwestia tego etola i tego certyfikatów, tego skanowania, ale jak tak się wyspałem i wypocząłem za wszystkie czasy, to już mam chęć do roboty, chętnie bym jeszcze popracował. To może po urlopie będę miał jeszcze więcej chęci do roboty, zobaczymy. Jestem już na placu i robię manewry. Wszyscy śpią, sobota rano. Siedzisko obrzydliwe przestawia swoje klamoty, szroty, gruzy, żeby jako tako to miało tu ręce i nogi, żeby innym też nie przeszkadzać, użytkownikom tego placu, bo sami tu nie jesteśmy. I teraz tak, tamtą naczepę ustawiłem tam, tu już nie ma miejsca. Dwie naczepy i ona w poniedziałek normalnie jedzie, tylko musimy pojechać pociągnik do warsztatu. Więc tam potem zepnę zestaw, przygotuję dla kierowcy. Ja się podpinam pod tą zieloną, która jeszcze w przyszłym tygodniu jeździć nie będzie. Ale na razie muszę wyciągnąć czerwoną z tego miejsca, gdzie chcę ją ustawić, czerwoną naczepę. Z tego względu, że dwie te naczepy, które nie będą jeździły, tam manisko stoi, tu już się przygotowuję do wypakowania, to się wypakowuje z auta. Tam jest ustawiona ta naczepa srebrna, więc wyciągnę czerwoną. Najpierw jeszcze odepnę Iveco. Kurde, Iveco się przydało jechać umyć. <laughs> Tu odepnę Iveco z tej naczepy, wepnę w tą czerwoną. Wepnę w tą czerwoną. No i tu jest dosyć dużo miejsca, to poprzestawiam. I w miejsce czerwonej, blisko srebrnej naczepy tej nowej ustawię tą zieloną. Tym sposobem będzie troszkę więcej miejsca. No, tu dobrze stoi na odległość, tylko zamienię te naczepy. Ty co żeś nawywijał wczoraj, kolego. Dobra, tak myślę, czy jechać to Iveco. Uj, jadę umyć Iveco, bo może spróbujemy go dzisiaj, jak będzie czas, a trochę może będzie czasu przepolerować. Jak go będę miał wypiętego, to pojadę go wypolerować. <laughs> Znaczy pojadę, wypoleruję, spróbuję go wypolerować. O. Widać tam napis, pojazd testowy wychodzi, ale to jest kurde, to jest kupa roboty. To dzisiaj tego nie zdążymy, zwłaszcza że jeszcze muszę te pasy robić.
O rany Julek. Ty, w sensie przykładać te pasy z naczepy do naczepy, ale spróbujemy. Strasznie, kurczę. Brzydko to wygląda. Dobra, nie gadam, tylko biorę się za robotę, tylko czekajcie teraz tak. Aha, dobra, no to najpierw musiałem jechać sobie umyć. Gdzie są kluczyki? Przyjechałem Iveco po myjni. Ustawię go na razie tu z boku w cieniu, niech sobie schnie i zobaczymy, jak starczy czasu, to będę polerował, jak nie, to nie. I dobra, a teraz wezmę swoją Renatę. Aha, nie, teraz jeszcze wyciągnę te pasy. Zanim zabiorę tą naczepę czerwoną, to wyciągnę pasy te gorsze ze skrzynek. I potem ją zabiorę dopiero. Teraz tak. Kartę wyciągnę. Najgorsze z tym wszystkim jest to właśnie, żeby się kurczę... Dobra, robię zakończenie, już mi się nigdzie dalej nie jadę. Najgorsze jest to, że to bieganie, to włażenie do każdego samochodu, wyciąganie. Teraz tak, tu na szczęście ma Iveco to urządzenie do tego etola. Na razie jeszcze jest nie zamontowane, powiedzmy, na szybie, ale to zrobimy. Trzeba zabrać dokumenty z Mana, z czerwonej, z białej, z niebieskiej. Z dwóch czerwonych. Dobra. Po kolei, pomału wszystko, że wziąć trzeba. I dokumenty jeszcze trzeba pozabierać z trasy. Checklistę muszę zaraz jakąś sobie zrobić, żeby wszystkiego nie zapomnieć. Przeglądam te pasy. No i nie wydają mi się jakieś tragiczne, absolutnie. Wręcz przeciwnie, na wszystkich są normalnie etykiety widoczne. Raczej wszystkie dobrze wyglądają. Podobno Niemcy mieli tu jakieś, do niektórych mieli przy załadunku papieru mieli zastrzeżenia. No tu na przykład te odłożyłem na bok, no tu wiadomo, widać jest przetarcie. No. Ale tam, że jakaś była tragedia totalna, to nie widzę. Idę po nowe pasy i zaraz to będziemy przekładać z naczepy do naczepy. Tu jeszcze klamry. Ojej, kurde, tak mi się nie chce tego robić. No, szkoda słów, no ale niestety kiedyś trzeba. Kiedyś trzeba to zrobić. Ile Niemcy te pasy mają ważne? To 2021.
Data na tych nowych? 2019. Matko Boska, dwuletnie pasy, no jak to tak można takie niebezpieczeństwo wprowadzać w ruchu? Bezpieczeństwo naszej wspaniałej Europy Zachodniej jest zagrożone. Jak jedzie ładunek spięty pasami z 2019 roku. Sprawdziłem w goglach, bo oczywiście wiem, że się zapewne rozpęta dyskusja. Podobno nie ma przepisu, główna informacja z gogli taka jest, że nie ma przepisu w Niemczech odnośnie daty ważności, przydatności pasów do użytku. I wszelkie tego typu mandaty, znaczy wszelkie mandaty za ważność pasów są podobno absurdalne. Tak jest dokładnie napisane w goglach. Sprawdziłem też oczywiście na forum. Na forum dowiedziałem się wszystkiego, ale nie tego. A ktoś zadał pytanie na jednym z największych naszych, najbardziej popularnych forum o tematyce transportowej. Wiadomo jakim to tam, wiadomo, dyskusja, zaraz wszyscy się... Ktoś zadał pytanie, czy 3 lata, czy dłużej można mieć pasy we wspaniałych Niemczech. Dyskusja, kłótnia o stawkach, o przewoźnikach, o to, tamto, ale nikt nie powiedział, ile niby jego zdaniem te pasy mogą być. Ale oczywiście to też nie jest jakoś tam do końca miarodajne, bo na forach też wiadomo pierdoły wypisują, więc nie ma co. Kurczę, ta naczepa taka brudna. Ale też nie będzie w poniedziałek czasu jej umyć. Więc nie ma co się tym przejmować, no. Mam tu parę pasów z 17 roku, no ale są w dobrym stanie, to nie będę świrował. Myślałem, że tata przyjechał, a tata przyjedzie, to nie chcę, muszę mu powiedzieć, żeby osobówki nie ustawiał przez żadną z ciężarówek, tylko z boku, bo będę jeszcze przestawiał. Tak dobrze szło. Kurczę, jeszcze tyle roboty. Polerka już wiadomo, w tym momencie odchodzi na drugi plan, na trzeci albo czwarty. Jeszcze muszę do hurtowni jechać. Hurtownia do 14, jest 10. Ach tam. Aj. Niedobrze. Nie mam żadnego pieczywa, głodny jestem jak wilk i nie zdążyłem pojechać po śniadanie. Dobra. Jednak decyzja zapadła inna. Jadę do hurtowni. Szkoda czasu na to czekanie. Troszkę się przejaśnia. Co prawda, no tutaj baza jest w drugą stronę, ale tu się przejaśnia. Mam nadzieję, że jak wrócę, to będzie można dalej kontynuować pracę. Ale no już chciałem jechać po drodze do domu, do hurtowni. A niż wracać się dzisiaj na plac. No ale będę musiał. No niestety, szkoda czasu na to, ale no. Sobota wybitnie pracująca, ale tak jak mówię, nie narzekam, nie załamuję się. W końcu tydzień wolnego, więc przynajmniej od takiej pracy fizycznej. Więc nie ma co.
Dobra, zakupiłem potrzebne rzeczy, wracam na plac. W sumie poszło fajnie, myślałem, że będzie super kolejka o tej godzinie w hurtowni w sobotę, ale nie było tak źle. Raz, dwa poszło. Mam regulator napięcia do mana, w razie co można oddać, no ale na 90% myślę, że jest to ten regulator. Więc luz, płyny do spryskiwaczy, rękawice i tablicę ADR, jedną jeszcze potrzebuję. CMR-ki, te kwity do CMR-ów to pokupowałem. No i wracam szybko na plac. Kurczę, to jest tak się, to jest najlepsze w tej całej właśnie głupiej branży transportowej, że tak jak liczysz sobie co ile tam mniej więcej powinno zostać samochodu, czy planujesz ile na danej pracy będzie zostawało z samochodu, czy że jeżeli w ogóle będzie coś zostawało, to no to się bierze te podstawowe koszty tam, wiadomo. Paliwo, leasing, kierowcę, no to też wiadomo, wynagrodzenie plus tam ZUSy, pierdusy i podatki, to wszystko dookoła i to sobie tam liczysz, opłaty drogowe, takie podstawowe rzeczy. No i wiadomo, rzeczą jest, że też tą całą amortyzację powinno się liczyć, a amortyzacja zależy jak rozumiana, no bo amortyzacja tak powiedzmy potocznie w języku przewoźników, czy tam, czekajcie, teraz są takie znaki, że jutro będzie tu droga zamknięta, jakieś zawody czy coś. Już tam widziałem barierki, jakieś chyba zawody kolarskie będą. Teraz jak jutro będę jechał na plac, to którędy mam jechać, się zastanawiam, ale no to amortyzacja to są te koszty, które powinniśmy liczyć odkładać co miesiąc, czy tam, nie wiem, powiedzmy co tydzień na naprawę, na eksploatację samochodu. I to jest oczywiste, że teoretycznie się to powinno liczyć, tylko tak naprawdę do końca nie wiadomo ile, no bo amortyzacja rozumiana księgowo, no to jest koszt niestanowiący wydatku, czyli zużywanie się samochodu po prostu, tak typowo w księgach, nie? No ale to nie wiem, jakie tam do końca są te stawki amortyzacyjne, zależy od rocznika samochodu, wartości i tak dalej. W każdym razie coś tam powinno się tak po prostu tych, ja nie mówię o księgowych obliczeniach, tylko o takich tych naszych po prostu na kartce, coś się powinno odejmować. Na przykład, nie wiem, kiedyś tam sobie liczyłem na szybko, że naczepa powiedzmy kosztuje własna, oprócz tego jakby była rata leasingowa, czy jak jest rata leasingowa za nią, no to jakieś tam, nie wiem, 400-500 zł miesięcznie powinno się odkładać, żeby raz na 2 lata kupić nowe opony, tarcze, hamulce, klocki, znaczy no wiadomo, tarcze, hamulce, klocki, no, w sensie całe hamulce zrobić, czy tam ewentualnie zaciski, no to owszem, to może dłużej pochodzić, może też krócej pochodzić, no ale tak ja tak sobie liczyłem na 2 lata, ale burza, widzieliście jaki piorun? Na 2 lata, no to by wychodziło gdzieś 400-500 zł, w zależności oczywiście ile tam może nawet więcej, ile Ile chcemy na dane podzespoły przeznaczyć, no to tyle mniej więcej powinno się niby teoretycznie odkładać, czy tyle powinno się odejmować od tego rzekomego, wirtualnego tak naprawdę zysku do tego, żeby ten samochód obsłużyć. I tak samo się powinno mniej więcej robić z ciągnikiem. Tylko tak naprawdę jak się to zacznie robić, tak w rzeczywistości naprawdę nic nie zostaje przy tych obecnych stawkach i cenach paliwa. No ale dobra, to jest tak, a powinno się tak robić, to jest tak nawiasem mówiąc, ale chodzi o to, że ile jest takich tych właśnie takich kosztów pierdół. Się wydaje, że to jest, że rękawice, że płyny, że coś tam, że pasy, że belki, nie? No, że to się nie kupuje tego co miesiąc, nie kupuje się tego codziennie. Wiadomo, no tam płyny, te rękawice się kupuje co miesiąc, ale no to właściwie można by sobie to policzyć, mniej więcej zużycie kosztu. Może warto by było właśnie przysiąść i to wszystko przeliczyć. Ale to się wydaje, że to są małe kwoty, 300, 500, 700 zł, że to nie jest dużo, ale to co chwilę to się jest raz, dwa razy w tygodniu w hurtowni i to z tego się robią naprawdę już potężne kwoty miesięcznie. Jak ja potem, podliczam właśnie miesiąc i mówię, Jezus Maria, ile znowu poszło na samochody i to tak jest, no ale w przyszłym miesiącu będzie mniej, bo w tym miesiącu już to zostało zrobione. Nie, w przyszłym miesiącu jest coś innego idzie, albo jest jeszcze więcej i tak jest naprawdę co miesiąc, co miesiąc, więc naprawdę dla kogoś, kto myśli o tym całym chorym biznesie, no to też taka rada, bierzcie to pod uwagę, że bardzo dużo jest tych takich kosztów pobocznych, które tak wydaje się, że teoretycznie powinno się je umieć ująć w takich tych podstawowych obliczeniach, a w rzeczywistości te koszty umykają. Na pewno są i pewnie są wśród oglądających i komentujących, na pewno są super, hiper przedsiębiorcy, którzy wiedzą wszystko i wszystko mają obliczone i jeszcze 10 razy więcej im zostaje niż wszystkim innym dookoła. Też właśnie tak opowiadałem z kolegą, rozmawiałem z kolegą w tym tygodniu i też właśnie zauważył, co słusznie z moim zdaniem, że w tej naszej transportowej branży jest wyjątkowo dużo takich mitomanów, takich ludzi, którym zawsze wszystko wychodzi, którzy zawsze wszystko mają lepiej, którzy teraz już mają taką robotę ułożoną, że generalnie to jak to są robotę, co ty masz, no to w ogóle się nie opłaca samochód odpalać. A potem jakoś tak za pół roku się okazuje, że znowu mają inną robotę i ta robota jest znowu jeszcze lepsza i tak dalej, i tak dalej. Także zgadzam się w 100%. Wyjątkowo dużo mitomanów, wyjątkowo dużo ludzi, którzy, no nie chcę użyć wszystkiego słowa, którzy pierdzielą, po prostu pierdzielą najzwyczajniej w świecie. To, co mówią, trzeba brać przez palce. No i jak się robi w transporcie, to robić po swojemu, a jak się chce robić w transporcie, pracować w sensie, żeby nie mówić tak kolokwialnie, no to raczej się zastanowić nad tym, bo to naprawdę nie jest tak, jak słuchacie na parkingach, czy w internecie oglądacie, na niektórych kanałach, czy tam, no dobra, nie, na niektórych kanałach, może źle powiedziane, w internecie, na gdziekolwiek, w Instagramach, YouTubach, to tak nie jest do końca. No, dobra, bo się znowu troszkę wyżaliłem, a pracy jeszcze w bród. Godzina 11:30 dochodzi.
No czyli kiepsko, kiepsko nie mam czas. Cieszę się, że tą hurtownię mam załatwioną, bo jeszcze wracając, jeszcze bym chciał wstąpić do galerii. Ale handlowej oczywiście, ale no kolidowało mi to z tą hurtownią, w sensie z trasą, jaką chciałbym wybrać, jadąc do domu z placu. Idealnie nad bazą taki kurczę mordor, nie? A teraz tą hurtownię mam załatwioną, cały czas pada, no ale się przejaśnia, no mam nadzieję, że naprawdę, że chwilę chociaż poczekam i jeszcze jedną sprawę w sumie załatwię. A właśnie. Dobra, dobrze mi się to przypomniało. Czy dobra, jeszcze do jednego sklepu mam. Jadę do sklepu, w którym sobie zamówiłem wcześniej pasty malarskie, takie pasty do polerowania. Ciekawe, czy przyszły, wstąpię, zobaczę, zapytam. I kupię jeszcze taką plandekę małą na dodatkowe zabezpieczenie towaru. Ale to wam tam, chociaż może kiedyś opowiadałem o tym, po co nam te plandeki są. Bo stosowaliśmy folię malarską, ale ta folia jest wyjątkowo upierdliwa i trudno ją założyć. Chodzi o to, że jak ładujemy często kartony i te kartony są, jak jest, nie wiem, chociażby pół metra od drzwi, no to jest git, to nic nie potrzeba, ale jak czasami są tak, że prawie dotykają drzwi. O, telefon, przepraszam. Teraz oczywiście napięcie jest. Kurczę, co tu robić? Wymieniać ten... Teraz wiadomo, wymienimy ten regulator, a z jakiegoś innego powodu może się nie będzie tego ładowania i będzie problem, kurczę. Iveco już wpiąłem, nie ma co, nie ma czasu ani możliwości na tę polerkę, kurczę. Pogoda taka, jaka jest, taka jest. Przestawianie naczep trwa i prace trwają. Przestało padać. Pracujemy. Tata wymienia regulator w manie, jak widać. Ja podczepiam tą naczepę. Przestawię ją bliżej. W tym samochodzie poprzestawiam, podepnę białą. I tak oto sytuacja wygląda. Naczepy tam będą stały na razie. Tam trochę kurczę grząsko jest. Przód tej srebrnej naczepy się zapada w ziemię. Mam nadzieję, że ją wyciągnę. Ojej. Stary i nowy. Jest. Oj, brudne ręce i brudne paznokcie. Jest różnica między długości. Mam nadzieję, że to to, a nie cały alternator. No i dobra, jakoś tam poustawiane. I dalej do roboty.